Siema, rozkręcimy cylinder i wymienimy go na nowy, bo ja mam przytarty trochę. Pokażę wam, jak to zrobić. Potrzebny śrubokręt płaski, krzyżak. U mnie akurat cylinder jest na klucz 11. Taki trochę nietypowy, bo zazwyczaj jest 10 albo 13. Klucz do świecy 21. Kombinerki takie też okrągłe. Kombinereczki, o takie o. No i standardowe, takie zwykłe, nie? Gdzieś do spinek jakiś czy coś. Dziesiąteczkę dłuższą, żeby wydech odkręcić. No i chyba wszystko, no. Jedziemy z koksem. Ja muszę zacząć od odkręcenia zbiornika paliwa. Niestety, ale jest ciasno tam. Szybko go odkręcimy. I nie trzeba wyciągać całkiem, tylko aby go tam lekko podnieść do góry. Jak zbiornik macie odkręcony, to lekko go gdzieś tam przesuwacie sobie. Odczepiacie fajeczkę od świecy. Odkręcacie świecę w lewą stronę.
No to ważna informacja, bo ja na przykład dalej nie wiem, w którą się odkręca, a w którą zakręca.
Mówię ostatnio odkręć, to ten dokręcił.
Widać, jak tam odkręca się. No to chyba.
Jak macie chłodzony wodą, to sobie przygotujcie jakieś naczynie. Jakieś naczynie, bo poleci wam trochę wody.
Na przykład wanna z domu czy coś. Kabina prysznicowa też się nada.
Na razie mało poleciało. Odkręcamy teraz wąż od góry od wody.
Widać, widać. To też na razie filozofii nie ma. Ogólnie chyba wymiana cylindra to nie jest jakaś filozofia, co nie?
A jak ktoś robi pierwszy raz, to trochę niech sobie więcej czasu znajdzie i kogoś do pomocy. Bo para rąk się przydaje. Odkręcamy cylinder. Najlepiej stopniowo robić na krzyż. Ja tego nie robię, bo on i tak idzie do wyrzucenia.
I tak samo jak będziecie dokręcać, to też delikatnie każdą śrubkę i na krzyż. I nie za mocno. Nie pamiętam, ile tam newtonometrów musi być. No ale tak z wyczuciem, bo to aluminiowe nie lubię być mocno dokręcony.
Cały czas tu cieknie do michy.
Tam jeszcze sporo pocieknie, ale trzeba porozkręcać trochę bardziej.
Na 4 śruby jest mocowany, czy ile?
Na 4 śruby. 4 śrubki u mnie to jest klucz jedenastka. Najlepiej sobie na grzechotkę wziąć, najwygodniej wtedy.
I najlepszy dźwięk.
No. Jakbyście rozwalonego dwusuwa odpalali. Gdzie jakaś śruba, nie ma różnicy, takie same są. Ja jeszcze szpilki będę zmieniał. To tym bardziej bez różnicy. Cylinder odkręcony.
4 nakręteczki leżą.
Głowicę. O, głowicę możecie sobie już zdjąć. Pierwszy wydech muszę odkręcić. Na dwie śrubki. Dziesiątkę.
Każdy będzie musiał odkręcać, czy każdy?
Tak, bo jest zawsze przymocowany.
Bo się trzyma.
Chociaż w którymś takim chińskim motorze widziałem, że jest tylko taki dociskowy. Że nie jest przykręcany, a ma jakieś tam sprężynki i go dociska mocno.
Wydeszek. Tu nie widać, że nowy cylek.
O, tu mi się akurat ze szpilką odkręciło. Będzie trzeba odkręcić tu. Powinna sama nakrętka.
Ściąganie wydechu 2T.
Poruszać, poruszać nimi. Powinien zejść.
Całkiem wyciągać go nie trzeba. Jak macie zapieczony na przykład i nie chce wam pójść, tak jak u mnie idzie lekko, nie? A u was nie chce pójść, to sobie możecie spróbować kopniakiem kopnąć, nie? Może wam się odklei wtedy. O, sobie tak kopniakiem tam tłok pochodzi sobie.
Fajnie się podnosi. Schodzi jak masło. <laughs>
No, jeszcze muszę uszczelki pościągać. Takie, o, takie uszczeleczki muszę pościągać, bo nie chce wyjść. Na gwincie się trzyma.
Jak na razie w sumie wszystko raczej nie powinno sprawiać problemów.
No, wziąć sobie drugą osobę, zawsze we dwóch raźniej. I ktoś na pewno spamięta, jak mają być te części pozakładane.
Albo ktoś się właśnie gdzieś chopie przełoży i będziecie szukać cały dzień.
O, i teraz mi nie chce wyjść, dlatego sobie zbiorniczek odkręciłem, żeby go lekko podnieść.
Ale jak widzicie, wszystko samemu się da. Nie trzeba brać taty do pomocy, ale warto.
U mnie jest problem z tym, żeby to wyszło ciasno. Ostatnio szpilki mi się wykręciły z bloku, było łatwiej wyciągnąć. Trzeba nim tam trochę pomiętolić. W końcu wyjdzie, jak się ułoży jakoś.
<laughs> O kurde. <laughs> Podnieść ten zbiornik?
Powinien wyjść zaraz. Światełka trochę haczą. O. No i macie starego rubcia wyciągniętego. Tu macie też taką spinkę w środku, w tłoku. Tam jest spinka i właśnie te okrągłe kombinereczki są po to potrzebne, żeby ją wyciągnąć. O, coś takiego. No i teraz ten sworzeń trzeba, ja płaskim śrubokrętem sobie od drugiej strony go wybijam. Czasami może ciężko wyjść, bo gniazdo może się wyrobić. O.
Takie cudo trzeba wyciągnąć ze środka. I delikatnie wyciągamy tłok, bo jeszcze łożysko igiełkowe jest. Tłok wyciągnięty. Weź tutaj łożysko igiełkowe, weźcie sobie najlepiej, obłóżcie tutaj jakimś papierem czy czymś, żeby wam do środka nie wleciało, jakby się rozsypało. Ja mam pewność, że moje jest dobre. Sobie tak na pewniaka mogłem wyciągnąć. Takie o. No i co? I zdejmujecie starą uszczeleczkę. Nie musicie się przejmować, że ją porwiecie, bo i tak do wyrzucenia. Za każdym razem trzeba nową.
Niektórzy i tak by znaleźli pewnie na to patent jakiś.
No, uszczeleczkę zdejmujecie. No i tyle. I montaż w odwrotnej kolejności. Tylko wam pokażę, jak jest pierścień. Nim sobie możecie obracać i obracać, ale on ma taki bolec w jednym miejscu. No i te łączenie tego pierścienia musicie trafić na takiego bolczyka. O. I on ma takie wycięcie, że jak się zejdzie, to ten bolec akurat tam w środek wchodzi, nie? I musicie idealnie trafić, bo to jest bardzo ważna rzecz. On gdzieś tam w środku jest, na pewno sobie znajdziecie. Albo wyczujecie. No mi ciężko będzie pokazać, bo ja mam go wyrwanego. Więc jakbym nie zamontował, i tak będzie dobrze. No i składacie później go. No i to chyba na tyle byłoby. Jak chcecie, to piszcie, to odpowiem wam na pytania, pomogę. No to hej.